Pierwsza symulacja ochrona V I P a to symulacja wzorowana na wyszkolonych pracownikach ochrony osobistej, stosowanej między innymi przez Biuro Ochrony Rządu, a także komercyjne agencje ochrony, zarówno polskie, jak i zagraniczne. Pierwszym etapem całej akcji będzie podjazd samochodu ochrony i zabezpieczenie terenu e, przez tak zwany duży pierścień ochrony. Pojawił się na Starym Rynku samochód.
Nie, trochę nudna babka.
Za chwilę wyjdą dowódcy, że nie ma żadnego braku zagrożenia, chyba że wśród Państwa ukrył się ktoś, kto może stanowić zagrożenie dla V I P a, którego mamy tutaj już w drodze na ten plac. Cały czas trwa sprawdzanie terenu, czy nie ma żadnego zagrożenia, czy wszystko jest w porządku. Jeżeli okaże się, że jest ok, to dowódca zewnętrznego pierścienia da sygnał gotowości na przyjazd pojazdu V I P a. Wjeżdża na plac V I P. Po przyjeździe V I P a dodatkowo teren będą lustrować operatorzy bezpośredniej ochrony, z których jeden jest dowódcą ochrony całości, która pojawiła się na terenie tutaj przed nami.
To jest jest V I P-em, a nie tym.
W przypadku braku zagrożenia dowódca zezwoli V I P-owi na to, aby wyszedł z samochodu i dalej podszedł do państwa już o własnych siłach, powiedzmy, na pieszo. Nadal jednak będą tutaj operatorzy osłaniać go przed zagrożeniami. Ciasno wewnętrzny okręg ochrony tak zwany się stworzy. Zwróćcie Państwo uwagę teraz na to, co dzieje się z całą ochroną. Broń jest w gotowości, odbezpieczona i przeładowana, czyli w każdej chwili może zostać użyta, gdy tylko pojawi się jakieś zagrożenia. Wysiada jeszcze operator. Cały czas trwa lustracja terenu. Teraz właśnie może wysiąść V I P. Pozdrawia Państwa. Miejmy nadzieję, że za chwilę pojawił się właśnie w tłumie fotoreporter z ukrytym narzędziem Broni pistoletem został błyskawicznie neutralizowany. Trzecia ochrona zasłoniła cel własnym ciałem, ewakuowała V I P a z powrotem do samochodu i oddaliła się z strefy zagrożenia. Napastnik, napastnika pozbawiono broni, sprawdzono go pod funkcjami życiowymi, nie ma przy sobie innych niebezpiecznych przedmiotów. Zatem po potwierdzeniu neutralizacji zagrożeń reszta ochrony także odjedzie z miejsca wydarzenia w celu dalszego chronienia V I P a aż do bezpiecznego miejsca. Fotoreporter leży jeszcze tutaj na Starym Rynku. Miejmy nadzieję, że podniesie się o własnych siłach.
Jednorazówkami go skuli.
Grupa rekonstrukcyjna Sfora w pierwszej symulacji ochrona V I P a przed państwem. Brawa! Dziękujemy fotoreporterowi, możecie już podnieść. Akcja. Przestępcy będą próbowali napaść z bronią w ręku na firmę, która odmawia płacenia haraczu. Chodzi przede wszystkim o zastraszenie tej firmy. Co się dalej wydarzy, proszę bacznie śledzić. Za chwilę wjedzie na plac policja, bandyci zauważają, że wjeżdża samochód, zatem będą chcieli uniknąć schwytania. Pojawiają się dymne za wolno toczącym się pojazdem.
Szkoda, że zoomu nie mogę zrobić. I o to chodzi.
Są strzały, będą ranni, ale to wszystko jest tylko i wyłącznie symulacja.
O, właśnie o tym mówiłem. Straży Granicznej.
Bardzo prosimy, aby Państwo nie chodzili tutaj tędy, bo to jest w tym momencie
<laughs> Publiczność ten dymną rzucili.
Trwa ostrzeliwanie samochodu przestępców. Będą ofiary śmiertelne, trzech z nich ginie. Proszę się nie obawiać, panowie tutaj nie używają broni ostrej.
I się zamienili.
W tej chwili trwa obezwładnianie tego czwartego przestępcy, który został lekko ranny. Sprawdzają są wszystkie jego parametry, czy żyje, czy ma przy sobie jakąś broń. Za chwilę zostanie on odwieziony, grzecznie mówiąc, samochodem policyjnym już na dalsze czynności.
Johnny, taki absurdalnie fotogeniczny koleś, nie? No.
No daję, już kojarzę.
Przestępca jest już w samochodzie policyjnym. Do samochodu wchodzą również operatorzy. Odjeżdża samochód. Rozpoczął się,
Ha, ćwiczyłem to z nimi kiedyś.
pojawia się wsparcie. Wsparcie przejmuje na siebie ogień, realizuje jednocześnie szturm na umocnioną agresorów. Świeca dymna, granaty, a więc głośno. Zaatakowana załoga ewakuuje rannego do pojazdu.
Kierowca dostał, ale...
W tym czasie odsiecz, odsiecz atakuje zabezpieczającą napastników, stosując walkę w terenie.
Zapakowali już rannego kierowcę.
Po eliminacji wroga zabezpieczą broń, sprawdzą terrorystów, czy żyją, czy mają ze sobą jakieś niebezpieczne materiały. Zwróćcie Państwo uwagę, że w tym, jak i w innych scenariuszach zabezpieczony jest także cały teren. To nie tylko miejsce, gdzie dzieje się cała akcja, tak aby uniknąć niespodzianek z tak zwanego tyłu. Stwierdzając wyeliminowanie zagrożenia, tutaj panowie dołączą do uratowanych kolegów i odjadą do bezpiecznego miejsca.
No, ludzi się zaczęło zbierać trochę tam. Chwilę trochę. No, wiesz, przyszli na to, to się stało, to nie przyszli.
Ochrona, sprawdzają teren. Wjedzie na plac dygnitarz. Wysiądzie za chwilę z samochodu z dwoma ochroniarzami, z których jeden jest dowódcą. Oczywiście będzie trwała cały czas akcja sprawdzania, czy jest bezpiecznie. Jeżeli się okaże, że nie ma żadnych zagrożeń, szef ochrony postanowi zacieśnić pierścień ochronny, dając idealną okazję do ataku. I wtedy pojawi się strzał snajpera. Zatem to jest to, o czym mówiłam Państwu przed chwilą. Proszę spodziewać się tego strzału od strony domu Darmstadt.
Tyguś będzie strzelał? Tyglis będzie strzelał? Lol.
Cały czas trwa sprawdzanie terenu, czy jest bezpiecznie, czy nie ma żadnego zagrożenia. Broń jest cały czas odbezpieczona, naładowana. W każdej chwili może paść strzał, jeżeli tylko pojawi się jakieś zagrożenie.
Kto jest spoterem? Bo nie widzę. Kto jest spoterem? To, to nie jest F B?
Czekamy na dygnitarza, który pojawi się z ochroną.
Teraz jedzie dygnitarz, to ochrona przyjechała.
Jeżeli nie będzie żadnego zagrożenia, szef ochrony zacieśni zewnętrzny pierścień ochrony i to będzie okazja do ataku. Wysiadają ochroniarze dygnitarza. Sprawdzają, czy jest bezpiecznie. I jest i dygnitarz.
Jeden, czy masz rozwiązanie? Jeden, potwierdzam, mamy rozwiązanie. Jeden Scorpio.
Pojawiły się zespoły szturmowe, które eliminują cały zewnętrzny pierścień ochrony, dowódcę ochrony i przejmują cel.
W tym samym czasie.
Każdy z przeciwników jest przeszukiwany, sprawdzany, broń zostaje zabezpieczona, dygnitarz jest zatrzymany, jego tożsamość ukryjemy z wiadomych przyczyn. Po zabezpieczeniu całego obszaru członkowie grupy, potwierdzenia bezpiecznego podjazdu pojawi się pojazd do ewakuacji obiektu. Pozostali operatorzy przejmą pojazd ochrony oraz dygnitarza, dołączą do swoich kolegów.
To, to coś nowego, tego nie znałem.
Tak jak we wcześniejszych pokazach, proszę zwrócić uwagę na profesjonalizm operatorów, którzy od początku do końca wykonują powierzone im zadania, takie jak ubezpieczanie kolegów, czy zabezpieczanie całego terenu, czy też samo przejęcie figuranta. Bardzo skomplikowana akcja wykonana profesjonalnie. Co prawda panowie zgubili broń, ale miejmy nadzieję, że to nie będzie miało żadnego wpływu na przebieg całej akcji. Grupa rekonstrukcyjna Sfora.
O.
Do dwie osoby, które będą dokonywały nielegalnej transakcji, na przykład bardzo popularny ostatnio handel narkotykami. Na miejscu za chwilę pojawi się pojazd operatorów, który, z którego jeszcze przed wyjściem zostaną wyrzucone granaty błyskowo-hukowe, tak dla zaskoczenia celów i odwrócenia ich uwagi, aby łatwiej było tutaj zapanować nad panami, którzy działają w samochodzie, teraz dokonują nielegalnej transakcji. Po zatrzymaniu się tego pojazdu, który za chwilę wjedzie, oddział natychmiast otoczy samochód podejrzanych i przystąpi do obezwładniania ich, zaczynając od kierowcy, tak aby panowie nie mogli uciec. Zatem pojawia się już cała grupa operacyjna. Proszę zwrócić uwagę na lufy, które cały czas są wycelowane w obiekty zatrzymania. Skutecznie uniemożliwia im to stawienie oporu przy czynnościach wykonywanych przez zatrzymujących. Po zakuciu w kajdanki następuje standardowe przeszukanie osoby, przygotowanie do transportu. Ten sam proces powtarzany jest dla pana siedzącego z tyłu w samochodzie. Gdy obaj podejrzani będą obezwładnieni, przeszukani, nastąpi ich transport do radiowozu pojedynczo. Każdy z panów pojedynczo trafi do policyjnego radiowozu. Państwo, którzy znajdują się bliżej fontanny, zapewne widzą, że w momencie, kiedy część operatorów obezwładnia tutaj dwóch przestępców, inna część sprawdza, co znajduje się w samochodzie, a więc w bagażnik. Proszę zwrócić również uwagę, że cały czas zabezpieczany jest teren wokół całej akcji. Operatorzy cały czas bacznie kontrolują, czy nie ma zagrożenia z innej strony niż ta, która mogłaby nadejść z samochodu. Podejrzani pojedynczo trafiają teraz do policyjnego radiowozu.
Operatorzy oddalili się z miejsca akcji, zabrali również samochód podejrzanych, a więc sukces, cała akcja udała się. Grupa operacyjna Sfora, rekonstrukcyjna Sfora przed Państwem, w w w kropka sfora kropka b n x kropka p l to adres strony, na której możecie znaleźć Państwo szczegóły dotyczące płockiej Sfory. Za chwilę na plac wjedzie samochód przestępców, zajmie dogodną, według siebie oczywiście, pozycję i będzie oczekiwał na przyjazd osoby, która ma dostarczyć okup i ta osoba ma się pojawić oczywiście o wyznaczonym czasie. Za chwilę to wszystko wydarzy się już tutaj na rynku. Samochód wjeżdża. Zatem na początek na Starym Rynku przed Państwem samochód przestępców. Przestępcy już są, na, tutaj wokół Państwa pojawiła się, e, pojawili się operatorzy, którzy sprawdzają teren. O tym przestępcy oczywiście nie wiedzą. Czekają na okup, czekają na osobę, która ma te pieniądze dostarczyć. Za chwilę na plac wjedzie osoba, która ma okup, która zdaniem przestępców przywiezie pieniądze za zakładniczkę, czyli córkę bogatego biznesmena. Okej, pojawia się na placu negocjator. Za chwilę będzie sygnał światłami, tak aby panowie wiedzieli, że to na pewno są te samochody, na które e, czekają. Z samochodu wysiądzie jeden z bandytów, to samo zrobi negocjator. Spotkają się panowie w połowie drogi i będą teraz ze sobą rozmawiać.
Gościa, nie porusz się.
Rozpoczynają się negocjacje.
Trwa próba, próba polubownego załatwienia sprawy. Bandyta ulega perswazji negocjatora, nakazuje pokazać zakładniczkę, czym ułatwi przeprowadzenie całej akcji odbicia. Jest zakładniczka. Za chwilę rozpocznie się akcja.
Czy masz rozwiązanie? Potwierdzam, mamy rozwiązanie.
Tożsamość potwierdzona, zatem negocjator wraca po torbę z pieniędzmi i idzie do bandytów. W niedalekiej odległości rzuca torbę.
Sierra jeden Scorpio, powtarzam, Sierra jeden Scorpio.
To był sygnał do ataku wszystkich jednostek. Bandyta, który odbierał pieniądze, został zneutralizowany. Został obezwładniony. Zwróćcie uwagę Państwo na zabezpieczenie terenu wokół całej akcji, a także negocjatora, który wziął udział w tej akcji. Zakładniczka zostaje bezpośrednio ewakuowana i odwieziona w bezpieczne miejsce. Końcowym etapem całej akcji właśnie była, było odwiezienie zakładniczki z miejsca zdarzenia. Radiowóz, który się pojawił, zabierze oczywiście ze sobą przestępców. Zakładniczka odbita, akcja udała, zakończyła się sukcesem. I to tyle. Dziękujemy. Grupa rekonstrukcyjna Sfora specjalnie dla Państwa to zwycięstwo. Wielkie brawa! Grupa rekonstrukcyjna Sfora. Brawo dla nich! To coś, czego jeszcze na Starym Rynku w Płocku nie było. Po raz pierwszy, miejmy nadzieję, że nie po raz ostatni zaprezentowali się przed Państwem tutaj na Starym Rynku w Płocku. Grupa rekonstrukcyjna Sfora. Więcej o tej grupie na stronie w w w kropka sfora kropka b m x kropka p l. Bardzo dziękujemy raz jeszcze, ogromne brawa dla nich. Młodzi pasjonaci, którzy specjalnie dla Państwa przygotowali kilka symulacji. Dziękujemy polskiej policji za to, że można było skorzystać z pojazdu. Dziękujemy szefom domu Dalica, którzy udostępnili okna dla snajperów. Bardzo dziękujemy raz jeszcze. Grupa operacyjna Sfora.